Siema, kurde, dzisiaj się wkurzyłem, nie? Ja chcę sobie nagrać jakiś filmik na YouTube'a, żeby wrzucić, żeby coś było chociaż z tych ferii. Kurde, nie, nie. Jak próbuję coś nagrać, na przykład Team Fortress dwa prób- próbowałem nagrać, albo takiego Fortnite'a, nie wiem. To kurde, zamiast gry, to tam był pokaz slajdów. W ogóle na Xboxie to y, jak próbowałem grać, to znaczy na Xboxie to akurat dobrze, bo to jest konsola, wiadomo. Ale jak chciałem to nagrać, no to było jak w telewizji, jak jest wichura, kurde. Lagi wszędzie i tylko pasek przejeżdżał, żeby to wyczyścić. Masakra, no to powiedziałem sobie, no że kurde, nagram jak tłumaczę, czy coś mówię. Bo kurde, coś trzeba nagrać na, na ten, na YouTube'a, nie? A przecież pokazu slajdów wam nie puszczę! Bo będzie, kurde. Wkurzyłem się. Chyba nie powinienem. No ale cóż. Czasami trzeba. Niedawno dostałem słuchawki, takie fajne, kurde. Logitech G czterysta trzydzieści pięć w ogóle niedawno. Parę miesięcy temu. I chyba nie ma dnia, w których bym ich nie używał. Smutno mi jest z tego powodu, że mam pokaz slajdów, nie wiem jak to zrobić, żeby nie było. Chciałbym, chciałbym jakieś porady pod tym filmem, bo serio, jakbym jakbym chciał, to bym robił, tylko znaczy ja chcę robić, tylko jakbym mógł. Jakbym mógł, to bym robił, bo aktualnie nie mogę. Znaczy, mogę, bo jeszcze mam ferie. Ale, kurde, ja nie mogę puszczać takich y, slajdów, bo później będzie trigger. Także jest źle. Powtarzam się, powtarzam się. Może dla odmiany pokażę coś z mojego pokoju. Na przykład, na przykład taką papierową katanę. Kurde. Kurde, żaden demon mi się nie uprze. Cześć. Ja to źle zrobiłem. O! Kurde. Co teraz powiesz? Ha? Nie dość, że mam rurę. Kurde. Idę odłożyć.
Nie daj, że mam rurę. Tu jest rura. Ale to jest rura taka od wody. Taka rura, kurde, plastikowa. To jeszcze mam papierową katanę. I dwa miecze. Kurde. Takie o. Takie nożyki, które się robią w taką pałkę. Ach, shitposting. Mam też taki coś. Nie wiem, jak to nazwać, ale to jest coś. W sensie, to jest taki ala miecz jakby. W sensie robisz coś takiego. Jest miecz. Geneza tego miała być, że chciałem sobie zrobić z papieru takie, wiesz, ostrze, jak u asasynów, że takie hua, hua, a i cię nie ma. Ale kurde, podczas robienia tego okazało się, że do tego potrzebne są yy, te gumki recepturki, których chyba nie mam. Albo mam? Nie wiem. Ale generalnie taka postać mi się podobała, że takie możesz się zamachnąć i to ci wyleci. Znaczy wyjdzie. Ale akurat tą wersję coś źle zrobiłem. Powinienem coś ciekawszego dać, nie? Chyba tak. Hmm. Mam tutaj bardzo potężny stek kart. Patrz, patrz, patrz. Jakbym teraz pokazał, kurde, tym pokazem slajdów, że takie... Mm, na przykład... Nagrywaj się dobrze, gronie. Ona mi powie, nie. I teraz pokazuje. I co teraz, kurde? Jestem niezniszczalny. Masz się mnie słuchać. Hehe. Albo na przykład, patrz. Mm. Ktoś zakłada się z kimś o coś. Przegrywasz.
I wtedy robisz coś takiego. Bang, bang, kurde. I teraz masz, nie dość, że masz plus cztery, to jeszcze dla ciebie, a nie dla niego. Smart, smart. Ultra smart. Kurde. Ostatnio robiłem sobie przegląd w tej szafce, znaczy w tej szufladzie. I kurde, jest czyściel, jest czyściej, ale dalej jest bajzel. Eee, To mógłbym pokazać. Tutaj jest Freddy. Fredzio. Taką małą konsolę też mam. Taki a la Game Boy. Nie, nie ładowałem jej od dłuższego czasu. Eee. Hmm. Tutaj jest jeszcze taka piłeczka. Fajna. Bardzo niebezpieczna. Uuu. Poleciało tak i chyba w stolik trafiło, nie? Chyba w stolik trafiło, nie? Prawda? Fajnie zgubiłem. Jestem pienię... Jestem pieniężnym duchem, który zgubił piłkę. Gdzie jest piłka? O, tu jest piłka. Znalazłem! Wracaj tu. Mam takie okulary. Takie, bez szybek. Które są za małe. I wyglądam w nich jak nie wiem. Kurde. Nie, tak lepiej, tak lepiej. Chyba. Tutaj w ogóle mam taki kwiatek jakby. Ale uwaga, plot twist. Kurde, jak to pokazać, nie? Patrz. Tak o. Się składa i rozkłada. Ho. Puh.
Dobra. Mm. W ogóle pamię- pamiętacie jeszcze te czasy, kiedy fidget spinnery były modne? To było pięć lat temu. Fidget spinner Batman! Piu! O kurde, nawet za zatrzymałem poprawnie. Uuu. Uuu. Hehehe. Y. Jeszcze mam tutaj taką ciekawą kendamę. Tylko mi się zaplątała, kurde, o wszystko. Jakąś linę mam tutaj niepotrzebną, jakiś sznurek, tutaj sznurek. Nie wiem po co. Ale mam. No i kendama, no, kendama, no. To jest coś takiego, że patrz. Kurde. Robisz coś takiego i masz, jak tutaj masz takie wgłębienia, to masz tą piłeczkę dać tu, albo tu, albo na szpikulec, bo tutaj jest szpikulec, albo tu, plot twist. Ale są też takie triki, że tutaj, tako, że tako. Kurde. Czas schować. Ech, o, o kurde, patrz. No nie. Kurde. Długopis. To jest długopis. Długopis. Ale długo sobie nie popisał. Się nie popisał, chłop. No niestety, no cóż. Oprócz tych rzeczy mam jeszcze... Hmm, brudne okularki. Kolejna piłka. I co ja tam jeszcze mam? Bezprzewodowe douszne słuchawki, których od bardzo dawna nie używałem. Bo to ściek. Dobra, czas, czas... O! Łóżko mi się odsunęło. Czas schować te karty. One są zbyt potężne, żeby leżały na łóżku. Ha.
Chyba powinienem kiedyś zrobić y, filmik na temat tego, jak się bawię moim głosem, nie? Chyba jestem za głośno. Tak, jestem za głośno, przepraszam bardzo. Hmm. Chwila, chwila, zaraz coś znajdę. Oddawaj pieniążki. <laughs> Dobra, nie jest załadowane. Liczy się tylko nerw! To nie było śmieszne. Nie mogę dosięgnąć. Dosięgnąłem. <laughs> O, coś wypadło. Hmm. The Penguin. Uuu. Hmm. Rozklekotany topór. Dlaczego rozklekotany? Bo się rusza. Aktywny topór. <laughs> Hehe. Bo się rusza, bo wiecie. Ha ha ha. Ha ha ha. Aktywny topór, bo się rusza. Kurde. Dobra, teraz czas tacysiowych żartów, kurde. <laughs> Dlaczego wulkan... Yy... Kurde, zapomniałem ten żart. Jak mogłem zapomnieć ten żart? Mm. Wiem, już wiem, chyba. Dlaczego wulkan jest gorący? Bo jest aktywny. Ha, ha! Nieśmieszny. Bawi cię to. Nie bawi cię to. Bo kogo by to bawiło? Kogo... O nie, upadło mi coś. Upadło mi. Rysunek mi upadł. Najgorzej, ale dobrze, że na łóżko mi upadł. Nie, nie, nie na moje. Ale styl. Tere.
O! Mam coś jeszcze za łóżkiem. Okurzony świeżak nietoperek. Czekaj. Będzie bardziej fancy, czekaj. Jak mamy to, to możemy... E... Nie wiem. Zostawmy to. Odbiło się. Skurczybyk się odbił, nie? A teraz oddawaj swoje wszystkie gumy turbo. Taki fajny miecz. Uhuhu. A teraz serio oddawaj, kurde. Wow. Pa jaki szybki miecz, pa jaki szybki miecz. Szybki miecz. Shitposting alert. To chyba czas zakończyć ten odcinek, bo zaraz nie wiem, co zrobię. Ech. Mam nadzieję, że te pokazy slajdów się kiedyś naprawią przynajmniej. A do tego czasu na razie.